Cześć, a w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć Wam kilka słów na temat mojego ulubionego musu proteinowego. Mowa tutaj o musie Profil Protein Mus Valio. Jest to właśnie taki mus o smaku czekoladowym z wysoką zawartością protein. Zanim jeszcze przejdziemy do tematu głównego nagrania, no to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw polubienie pod filmem. No i napisz w komentarzu, co Ty sądzisz właśnie na temat tego konkretnego produktu. No a teraz już skoncentrujmy się właśnie na unboxingu tego produktu. Jak sami widzicie, dość sporo tego musu znajduje się właśnie w takim opakowaniu 150 g, a zatem dość sporo. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, no to kosztuje on około 6 zł. mniej więcej w tych okolicach powinniście taki mus o smaku czekoladowym znaleźć w sklepie. Tutaj, jak sami widzicie, macie napis, że jest No Added Sugar, czyli bez dodatku. Cukru. Jeżeli chodzi natomiast o wartość odżywczą tego produktu, jak sami widzicie na 100 gram jest to 87 kalorii. Jeżeli chodzi natomiast o tłuszcz 1,5, 8 g, mało węglowodanów, bo 5,7 g No i dalej mamy jeszcze proteiny, 12 gram, czyli sporo protein, białka, tak. No i jeżeli chodzi o sól, 0,3 gram. Zatem jest to taki mus z wysoką zawartością białka, który myślę, że ma bardzo fajny skład, ma bardzo fajną wartość odżywczą, bo jeżeli chodzi właśnie o kwestie związane ze składem tego hmm, produktu no to tutaj e, znajdziecie właśnie informacje na temat e, tego konkretnego musu jak sami wiecie jest to mus z wysoką zawartością białka pasteryzowany o smaku czekoladowym z substancjami e, słodzącymi, co ciekawe są bez laktozy no, jeżeli chodzi właśnie o te składniki, o których wspomniałem wcześniej, jest to przede wszystkim mleko, półtulste białka mleka, tak, białko mleka, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu, czekolada. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj macie to wszystko wymienione, natomiast myślę, że bardzo fajnie to wygląda i co ciekawe jest, bez dodatku cukru. No i myślę zatem, że jak najbardziej warto zainteresować się takim produktem, jeżeli jeszcze z niego nie korzystaliście, jeżeli jeszcze go nie jedliście. A zatem teraz zobaczmy, jak on wygląda w środku. A zatem otwieram sobie ten mus i jak sami widzicie, mega fajnie on się tutaj prezentuje. Już po samym otwarciu wyczuwa się ten smak czekoladowy. Ja osobiście bardzo lubię. Czekoladowe, czy jogurty, czy musy, czy różne po prostu tego typu produkty. Jeżeli chodzi o to, ma on taką fajną konsystencję, jak sami widzicie, taką dość fajnie nakładającą się. Tutaj nie jest on taki zaciekły, dzięki, dzięki czemu po prostu fajnie się go je, dość, dość przyjemnie. Tak? Jeżeli chodzi właśnie o wygląd, no to tak, on mniej więcej wygląda po nałożeniu tak lekko bym powiedział piankowa to prawda. Jeżeli chodzi o zapach, tak jak wspomniałem, mega fajny czekoladowy zapach. Jeżeli chodzi natomiast o smak, to sobie spróbuję właśnie trochę tego musu. No i powiem szczerze, tak jak wspomniałem wcześniej, podtrzymuję to zdanie, że jest to nie tylko bardzo dobry mus pod względem smakowym. Ale również właśnie bardzo dobry pod względem wartości odżywczych, pod, pod względem składów, tak? A zatem jak najbardziej mogę Wam polecić ten produkt, jaką notę bym tutaj wystawił, myślę, że 9,5 na 10 naprawdę fajny produkt, bardzo pozytywną opinię mogę tutaj myślę wystawić temu konkretnemu produktowi. A zatem tak to wygląda z mojej perspektywy, tak jak wspomniałem wcześniej, napiszcie mi, co Wy myślicie na temat tego produktu, i czy macie podobne zdanie do mojego, a tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.